Hej, w dzisiejszym odcinku będziemy mówić o bardzo ważnej rzeczy, która też w uwodzeniu się bardzo przydaje, czyli jak swoje wady, jak ze swoich wad zrobić zalety. Zdradzę Wam się taki prosty sposób, przede wszystkim sposób, jak swoje wady przekształcić w zalety. Pokochać siebie, ja kocham siebie bardzo i przede wszystkim zaakceptować swoje wady, to jest podstawową rzeczą. Pokochać je i zaakceptować. Nikt z nas tak naprawdę nie wyszedł idealny czy jakiś perfekcyjny. W ogóle nie ma takiego słowa i słowo idealny i perfekcyjny u każdego będzie czymś innym i w każdym języku będzie czymś innym. To jest w ogóle pierwsza podstawowa sprawa. Oprócz tego pamiętajcie o bardzo, bardzo ważnej kwestii, że to, że masz <laughs> uszy odstające, zawsze możesz to przekształcić w coś śmiesznego, zabawnego, coś, co będzie dostarczało ci niesamowitej energii w życiu. Ja na przykład miałem kiedyś <laughs> kompleks dużego nosa, ale <laughs> do momentu, gdy kumpel jeden czy drugi powiedzieli mi, no ale duży nos to jest <laughs> duży, duży rozmiar. Oczywiście w moim przypadku się nie sprawdziło, bo jest taki. <laughs> I tak z każdą w cudzysłowie rzeczą, która wam się nie podoba, tak naprawdę można przekształcić ją w rzecz, która wam się będzie podobała. Ja również seplenię. <laughs> Czasami mówię niegramatycznie. No ale co z tego powodu? Jak byłem wielokrotnie w różnych miejscach na świecie z osobami, które mówiły poprawnie, pięknym językiem, takim, że po prostu mówię, nigdy w życiu nie będę w ten sposób mówił, nie było seplenienia nawet na sekundę. Ale co z tego powodu, jak 5 języków nie pomagało. Wizualność, krawaty, marynareczki. Dlaczego? Brak pewności siebie, brak akceptacji swoich wad i przede wszystkim trzeba zawsze kochać siebie. I z tym pięknym, miłym akcentem pozdrawiam Was serdecznie z pięknego Szczecina. Pamiętajcie o dwóch kwestiach. O kochaniu siebie i akceptowaniu swoich wad. Hej!